Nie masz pojęcia, jak zrobić cień drzewa na trawie? Zaraz pokażę Ci, jak się do tego zabrać. Na początek przygotuj odpowiednie podłoże, to znaczy namaluj trawę. Zróżnicuj kolory zieleni, tak żeby trawa była ciekawa. Żeby namalować cienie drzew, to malujemy jeszcze jedną sosnę. Wtedy obraz będzie ciekawszy i fajniejsze i ciekawsze będą cienie na trawie. Jeśli potrzeba, rozjaśnij niektóre miejsca tak, żeby obok namalować ciemniejsze plamy. Zwróć uwagę, że tę jasną linię pociągnęłam między drzewami. Teraz maluję linię cienia z dodatkiem ultramaryny. Te paski nie są równe. One falują tak jak trawa, która nie jest równa. Kształt tych ciemnych linii możesz skorygować, malując tam jasnymi odcieniami. Większe kępy traw możesz pokazać za pomocą światła i cienia. Pamiętaj, światło na obrazie musi być pokazane z tej samej strony. Tutaj ono pada z prawej strony, w takim razie prawa strona drzew powinna być jaśniejsza. Sosny też rozjaśnimy. Dodam tutaj jeszcze trochę zieleni, żeby było widać dokładnie kształt tego pnia. A jeśli uznasz, że cień jest trochę za ciemny, to dodaj odrobinkę ultramaryny z bielą. Będzie wtedy o wiele atrakcyjniejszy. Potrzebujesz więcej wskazówek na temat malowania krajobrazów? Zapraszam Cię na mój bezpłatny webinar, który odbędzie się już 16 czerwca o godzinie 19. Link do webinaru jest w komentarzu.